Osiemnasta edycja Europejskiej Nocy Muzeów zawitała również do Pruszcza Gdańskiego. Jak na wyjątkowe wydarzenie przystało, start również był wyjątkowy.
Zaczęliśmy tą Noc Muzeów rajdem, rajdem czterdzieści plus. Pojechały, to nie chodzi o wiek, pojechały samochody, które miały więcej niż czterdzieści lat, więc już od rana było w Pruszczu co oglądać.
Trasa rajdu wiodła z Pruszcza przez Nowy Dwór, Nowy Staw aż do Malborka i nawiązywała do podobnych imprez organizowanych w dwudziestoleciu międzywojennym. Zachodzące słońce nad faktorią zwiastowało prawdziwe rozpoczęcie Nocy Muzeów, a atrakcji nie brakowało.
Zapraszamy na takie nasze podstawowe działania, czyli oprowadzanie z przewodnikiem, którego można o coś jeszcze zapytać, dopytać, a nawet się pospierać, skąd ci goci pochodzili, prawda? Czego nie można zrobić z gablotą. To miejsce ma potencjał cały czas.
Na faktorii coś dla siebie znaleźli też sympatycy rękodzieła.
Zainteresowanie jest duże, jak widzimy tutaj. Każdy może zrobić własny, wymarzony kubeczek i one są robione tak, jak to kiedyś robili Goci w pierwszym, drugim wieku naszej ery.
Zeszłyśmy z ciekawości, no i fajnie było, tak? Podobało nam się. Trafiłyśmy na no pewnie warsztaty gliny, <laughs> bo to dzieci lubią najbardziej. O, wszystko. Ciekawe.
Bardzo podoba nam się. Jesteśmy w ogóle pierwszy raz na Nocy Muzeów. Dzieci są już na tyle, powiedzmy, duże, że mogę ich na takie muzeum zabrać. E, natomiast no, wybrałam Pruszcz Gdański, bo syn się interesuje historią.
Rozmowa z prawdziwym przewodnikiem to wspaniała okazja do zadawania pytań. Czego można się dowiedzieć?
Jeżeli chodzi o kamienie, to są bardzo fajne. Bursztyny i ten film, co był, to uczy trochę.
Nawet nie wiedziałam, że ten nasz Mieszko pierwszy był półwikingiem.
Przenieśmy się teraz do domu Wiedemana, gdzie na odwiedzających czekały dwie ciekawe wystawy.
W domu Wiedemana opowiadamy o tym, że badania podwodne Narodowego Muzeum Morskiego mają już pięćdziesiąt lat i mamy bardzo ciekawe artefakty, które są właśnie związane z tymi niezwykłymi, bardzo bogatymi w różne doświadczenia i odkrycia latami polskich nurków, archeologów. A tutaj znajduje się wystawa, którą właśnie otworzyliśmy, wystawa, która opowiada o tym, co było przed es em esem, w jaki sposób przekazywano sobie informacje o etykiecie, tłumaczy też, po co są wizytówki, jak te wizytówki powinny wyglądać i o tym, że tak naprawdę zatraciliśmy całkowicie związane z tym dobre maniery, a są rzeczy, które robimy po prostu strasznie.
Zdecydowanie najlepszym momentem dzisiejszego dnia jest ta wystawa ze względu na temat. Dzisiaj widzimy tendencję do tego, żeby te wizytówki były jak najbardziej kolorowe, takie y, przyciągające wzrok, a tutaj nie o to chodzi i tego możemy się dowiedzieć przez tą wystawę.
Ciekawie opowiadał pan bardzo, także nawet o nich trochę mam już lat, ale o niektórych rzeczach nie miałam pojęcia, jak <laughs> opowiadał o wizytówkach. Tutaj mieszkam od urodzenia.
<laughs> Także jak coś tu się dzieje, to staram się zawsze być, zobaczyć i przyprowadzić wnuczkę.
Mi się bardzo podobało, bardzo pan ciekawie opowiadał, także nie było nudy.
Europejska Noc Muzeów swoją pełnoletność obchodziła różnorodnie i bardzo interesująco. Ciekawe, jakie niespodzianki przygotują organizatorzy w przyszłym roku. Nie możemy się już doczekać, a w oczekiwaniu polecamy zobaczyć zeszłoroczną edycję imprezy i zwyczajowo zapraszamy na kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.